Cześć, witam Was na kanale Good Luck. Zapraszam Was dzisiaj na odcinek zdrapkowy, takich zdrapek jak Klub Milionerów, Boom siedem siedem siedem, pięćset tysięcy w diamentach i Mega Pensja. Na zdrapkę przeznaczyłam sześćdziesiąt złotych, zobaczymy ile i czy w ogóle coś się zwróci. Zaczynamy sobie od Mega Pensji z numerkiem trzynastym. I tak, szukam dwadzieścia siedem, dwadzieścia dziewięć, dwa, trzydzieści sześć, piętnaście. I teraz tak. Momencik, bo mi się tu moja łyżeczka stawia. <laughs> I mam tak, trzynaście, to nie mam. Następnie jest siedem, dwadzieścia osiem, dwadzieścia cztery, trzydzieści siedem, blisko, dziewiętnaście, czterdzieści trzy, mega pensja, trzydzieści pięć, trzy, cztery, czterdzieści cztery, szesnaście, trzydzieści dwa, trzydzieści osiem. Nie ma. Oj, tutaj tak słabo widać, bo się światło odbija. trzydzieści jeden, pięć, dwadzieścia pięć, czterdzieści osiem i dziewięć. Ok, czyli wychodzi na to, że dzisiaj mega pensja dla mnie jest pechowa. Przechodzimy sobie do Boom siedem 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 i szukamy sobie siódemek. Pusto. Tutaj też jest pusto. Gra trzecia jest pusta, w grze czwartej jest banknot, truskawka, jabłko, złoto, ananas, monety, jabłko, pik, pierścień, serce, ananas i banknot. I teraz przechodzimy sobie na drugą stronę. Są wiśnie, pomarańcze, diament, gwiazda, winogrono, bank, gwiazda, korona, koniczyna, pik, podkowa, cytryna, garnek, bank, cytryna, wo-, dzwon, worek, monety, koniczyna, dzwonek i garnek, czyli kolejna zdrapka jest przegrana. Przechodzimy sobie do pięćset tysięcy w diamentach. Mam z numerkiem dziesięć i szukam jeden, trzydzieści siedem, trzydzieści sześć, dziewiętnaście i sześć, szesnaście. Ok, a ja mam dwadzieścia osiem, nic na dwójkę się nie zaczyna, czternaście, trzydzieści jeden, trzynaście, trzydzieści trzy. Świetna jest ta warstwa ścieralna, po prostu naprawdę przyjemna. Takie zdrapki to się chce drapać. <laughs> Jest dwa, sześć, trzydzieści pięć, dwanaście, trzydzieści cztery, dwadzieścia sześć, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dziewięć, osiemnaście, czyli jest pusto. dwadzieścia siedem, dwadzieścia cztery, dwadzieścia dziewięć, siedemnaście, trzydzieści osiem. Kolejna zdrapka przegrana. Przechodzimy do drugiego boom. siedem, siedem, siedem z numerkiem cztery. No tak. Podkowa, serce, truskawka. Cytryna, pierścień, ananas. Złoto, diament, gwiazda. Sejf, cytryna, wiśnia. Serce, diament, dzwonek. Złoto, podkowa, arbuz. Garnek, gwiazda, jabłko. Winogrono, pomarańcza, pik. Bank, garnek, ananas. Sejf, pik, arbuz. Pierścień, koniczyna, banknot. Pomarańcza, winogrono, banany. Moneta, worek, wiśnia. Banknot, koniczyna i banan. Cztery zdrapki przegrane i zostało, został Klub Milionerów. Moja ulubiona zdrapka za dwadzieścia złotych. Mam nadzieję, że będzie chociaż zwrocik, ale się okaże. Szukam pięć, dwadzieścia sześć, czterdzieści pięć, dwa, czterdzieści jeden i trzydzieści jeden. Coś z tą ostrością się tu dzieje. Momencik. O, wróciła. I teraz tak, zdrapkę mam z numerem osiem. Zobaczymy. trzydzieści sześć nie ma. dziewięć nie ma. trzydzieści dwa nie ma. jeden nie ma. dziewiętnaście nie ma. dwadzieścia cztery nie ma. trzydzieści jeden. trzydzieści cztery nie ma. dziesięć nie ma. czterdzieści trzy nie ma. trzy też nie ma. Coraz mniej szans na jakąkolwiek wygraną. siedem i trzydzieści. dwadzieścia siedem. Bardzo dużo oboków. czterdzieści siedem. trzydzieści trzy. Rządek przedostatni dwadzieścia dwa. trzydzieści osiem. dwadzieścia jeden. Tu jest szesnaście, którego nie ma. czternaście. Niestety też nie. I rządek ostatni dwadzieścia dziewięć, jedenaście, cztery, mam pięć, tak, dwadzieścia trzy i na końcu czterdzieści dwa. No niestety, oj, ostrość uciekła. Niestety dzisiaj zdrapki mnie zawiodły. Wydałam sześćdziesiąt złotych, nie zwróciło się nic. Także jestem sześćdziesiąt złotych na minusie. Mam nadzieję, że uda mi się to nadrobić. Może kupię jakieś zdrapki za trzydzieści złotych. Zobaczymy. E, jeśli Wam się podobało, zachęcam Was do zostawienia komentarza, łapki w górę, do subskrypcji. E, pozdrawiam Was, hej!